A więc tak, witam wszystkich, witamy. No, przedstawcie się pały.
Ale?
To jest.
No siema tu. Dobra, ty zaczynaj.
No, ten co się czerwony zrobił. Frajerze głupi. M. Kacinek to jest Marcin, Ewanes to Michał. Postanowiliśmy, że do mojej szkoły przetrwania z Minecraft dołączą jeszcze dwóch uczniów. Nauczycieli, dyrektorów. Dobra, w takim razie zaczynamy. Każdy buduje w swoim miejscu. Tu buduje się Michał, Cinek gdzieś tam, a ja tam. Zaraz pokażę wam moją miejscówę. Te dwa grubasy niech się biją teraz, a ja idę się budować. No to... O, proszę, proszę. O, kurwa. O.
Elka?
Ty kretyn miałeś <laughs> wyrzucić te perły. Co za pierdolony grubas.
<laughs> Oj, daruj, daruj mu.
Dobra, już.
Czekaj, bo nie wiem, jak się tam dostać teraz.
Ty idioto.
Cinek, też idę.
Tepnij się do niego, albo do OLK. Legia.
Cinek, tepa się.
Legia.
Lol, pół serduszka.
Idę po drzewo.
O.
Właśnie, 20 minut muszę nagrywać, jest 15:40. Zaczęliśmy to do 16.
Cinek, kuźwa, jedno serduszko mam, zajebiście, no.
A ja pół.
Utknąłem. Utknąłem, zobacz gdzie.
Przestańcie klnąć, głupie pały.
Powiedziałem kuźwa, kurwa. <laughs>
O, ja cię kręcę.
Dobra. Tepnij mnie ktoś tam, bo znikłem. Czy tu jest?
Patrz, tepnąłem cię.
O, dziękuję.
Cinek, z czego rżysz?
No bo jak najpierw go tupnąłem, potem ty go tupnąłeś. Nada.
<laughs>
<laughs> Krowa.
<laughs> Fajnie masz.
Twoja stara.
No bo gdzie ja jestem, ej?
Ja chcę krowę.
U Cinka jestem? Nie.
Nie jest szczepka.
A to jest moje, a, tutaj.
O,
Byłeś u mnie.
jeszcze tata przyszedł do domu, no tak, teraz to będzie nagrywanie epickie po prostu.
No, pozdrów tatusia.
Dobra. Ej, what the, a dobra, może zapomniałem, jak się gra w Minecrafta.
No, nie gra się w Minecrafta.
Minecraft to jest życie.
Picie to życie.
No nie spadaj, krowa, nie.
Dobra.
Nie, spadaj, krowa, nie.
Co za frajerzy, Chryste Panie. No jeszcze przez was spieprzyłem.
Zamknij się.
A, przepraszam, no lepiej.
Zawsze na mnie idzie.
Na mnie zresztą.
Tak.
No, kłóćcie się.
No, budujemy, dobra.
Spokój, diki. Głupie diki, dicki. No, teraz używam słów niemieckich, żeby nie było.
Ty grubasie.
Dobra, trochę drzewka trzeba narżnąć.
1, 2, 3, 4. Znowu dzierżną drzewkę. <laughs> Ja pierdolę.
Ogarnij żnięcie, dobra?
Siekierą. No to uciapać muszę, no nie wiem. Mam to jeszcze bardziej, mam jeszcze bardziej wieśniaczyć po polsku?
Ciapa, ciapa. Jak masz troszkę bardziej wieśniaczyć.
O Chryste Panie.
Wieśniakować jesteś.
Dobra. Jestem.
Dobra.
Biorę tego wariata. Właśnie, jakieś drzewka by mi się tu Dobra, walić drzewka, idę se.
Ma ktoś brud?
Między palcami.
Nie, nie mam brudu. Mam.
O, mam stack, dobra, znalazłem.
Dobra, teraz nie odzywać się, bo ja tu pokazuję moją epicką miejscówę.
Ha.
Wszystkim moim widzom, którzy zobaczą tą miejscówę, przyrodzenie staje się sztywne, bądź twarde, jak kto woli.
A to same dziewczynki, fajnie masz.
A chciałbym, żeby to były <laughs> dziewczyny, uwierz mi.
Nie, to takie, wiesz, tacy goście po 30, po 40.
No wątpię, żeby ktoś taki miał.
Fa przed ekranem, przed twoją postacią. Przed Jackiem, Jack Sparrow.
O, Weź mi, kurde, nie obrzydzaj życia z łaski swojej.
Taki Wojtek ma 13 lat, wiesz.
Tak, świnki, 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 dobra. Jakby to zrobić?
Nie przestawia się. Kuźwa, znowu spadłem.
Ale ty jesteś pała.
Ja mam kilka...
Ty jesteś pała.
Ja przynajmniej mam.
Krzywe nogi jak strasz.
No, też.
<laughs> Jak się zastanowił.
4 pytania
<laughs> Ty, kurwa, dirt, no, znaczy się ten, no. Jak on? Gravel.
Brud.
Gravel, czyli żwir.
A. Żwir. No.
Środkiem.
Ale nie, ja tu nie kopię, ale to.
Ale spokojnie dzisiaj coś.
No właśnie, dzisiaj jesteśmy spokojni.